Dzień Seniora to jest również okazja, żeby podziękować Państwu za to, że chcecie się spotykać, jak to mówią tak kolokwialnie, że chcecie żyć. To znaczy, że nie zamykacie się w czterech ścianach, nie spoglądacie tylko w jeden szklany ekran, ale chcecie wyjść do ludzi, chcecie wyjść do swoich przyjaciół, znajomych, żeby się z nimi spotykać, żeby z nimi wymieniać doświadczenia. A myślę, że my młodzi z tych doświadczeń możemy czerpać wiele, bo historie wasze wielokrotnie, wielokrotnie bardzo bogate są dla nas też taką wspaniałą lekcją, z których możemy wiele czerpać i za to bardzo serdecznie Wam dziękujemy. A z okazji dzisiejszego święta chciałbym życzyć wszystkim przede wszystkim dużo, dużo, dużo zdrowia, wytrwałości, nigdy osamotnienia, żebyście zawsze znaleźli wokół siebie osobę, która poda pomocną dłoń.
Jak się emerytom i rencistom żyje w Konstantynowie?
Dobrze.
Często się spotykacie?
No, często się spotykamy, tak za mało nas jest. Za mało.
Jaki to może być powód? Siedzą ludzie w domach.
No nie wiem właśnie, takie są jakieś nieaktywne, siedzą w domu tylko.
Jest jakiś pomysł, żeby ich wyciągnąć?
Nie mam pojęcia, już różne sposoby robimy.
Dzisiejsze spotkanie, no poczęstunek, część artystyczna, dużo...
To i zawsze robimy Dzień Seniora na jesieni, w październiku, to kilka osób jest. W tej chwili nasze koło już tylko ma 17 osób, a było tak 40 ponad.
Nie chcą ludzie wychodzić z domu.
No nie, dużo już odeszło na wieczny spoczynek.
Rozumiem, ale ci nowi seniorzy, przecież co roku pojawiają się nowi.
No nie przybywają wcale, nie ma kogo namówić.
Może przez ten film trochę osób przyjdzie. Gdzie się do was zgłosić? Gdzie macie swoją siedzibę? Macie coś takiego? Gdzie się spotykacie najczęściej?
Raczej, no nie mamy, my tylko jak coś robimy, to tutaj.
A skrzykujecie się przez telefony.
Tak.
Czego wam życzyć w tym dniu seniora?
No szczęścia, żeby nas zdrowia, żeby nas więcej było.
Tam na drzewo dziewczyna siedziała, w czarne oczy miło się zajrzała. Zapytał ją, czy chce, czy jej podoba się, nie to, że coś, lecz to chyba nie był ten. Mama, mama, Mamo ostrzegała, będzie sama, sama. Kwiatki zaplatała, kiedy księżyc blaskiem zailży wszędzie. Kukułka znowu nie przybędzie. To był maj, pachniała saska kępa szalonym zielonym tlen. To był maj, gotowa była ta sukienka i noc się skąpała w niej. Gdzie jest dzisiaj Anna, gdzie jest teraz Anna? Daleko, blisko tak, za pierwszy lepszy sen. Odeszła kiedyś Anna. Daleko, blisko tak, za pierwszy lepszy sen. Odeszła kiedyś Anna.
Że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważnych jest kilka tych dni, których nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Do Konstantynowa przyjechaliśmy z tego powodu, że działa tutaj bardzo prężnie koło Polskiego Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów. Bardzo cenimy taką działalność, gdzie głównym celem to jest integracja środowiska, imprezy wielopokoleniowe, a dzisiaj jest właśnie taka sytuacja, że i dzieci występowały, i młodzież, i seniorzy.
W Konstantynowie, z tego co dowiedziałem się od przewodniczącej struktur tutaj w Konstantynowie, ciężko wyciągnąć jest osoby dorosłe, starsze, seniorów z domu. Czy w Białej Podlaskiej, ogólnie w terenie, w Polsce również z tego typu sytuacją się spotykamy? Jakie pomysły, jakiego rodzaju zaproszenia kierować do seniorów, żeby oni chcieli wyjść z domu i chcieli uczestniczyć w tego typu imprezach?
Ja jestem zwolennikiem organizacji takich imprez niedużych, małych właściwie, ale bardzo często, żeby senior miał, że tak powiem, no, okazję, pretekst przyjść do związku i często się zdarza, że sam proponuje i organizuje jakąś fajną imprezę.
Możemy spodziewać się więcej tego typu wydarzeń.
No teraz już przygotowujemy po prostu na 13 listopada nasz w Białej Podlaskiej Dzień Seniora. Poza tym tak się szczęśliwie złożyło, że pani Teresa Sidoruk przestała pełnić zaszczytną funkcję przewodniczącej Związku Nauczycielstwa Polskiego, a biorąc pod uwagę, że jest z wykształcenia polonistką, to z największą radością przygarnęła Bialska Rada Seniora i Związek panią Teresę, żeby poprowadziła i stworzyła właściwie Bialski Klub Literacki Seniorów.